Witam serdecznie, z tej strony Nowciu. Jak już widzicie, wygrała wersja Pokemon Fire Red. Ogromna ilość z Was oddała głosy na to, by zagrać właśnie w tą wersję. Myślę, że możliwe, że się troszeczkę sugerowaliście tym, to co mówiłem, że przeszedłem niedawno i będę się troszeczkę nudził, przechodząc po raz kolejny. Zrobiliście mi tak troszkę na złość. Nic się nie stało, z wielką chęcią tak czy siak zagram. A jak widzicie, to jest wersja by Dark Archon, którego swoją drogą bardzo lubię i polecam oglądać też, Archonika. Jest to wersja spolszczona. Specjalnie dla Was też tą wersję spolszczoną pobrałem, żeby było łatwiej to ogrywać, rozumieć. Swoją drogą nigdy nie grałem w tą właśnie spolszczoną wersję, no więc też doszedłem do wniosku, że to będzie taka fajna odskocznia, bo troszeczkę się będzie to różnić. Jak widzicie, korzystam z emulatora W B A dziesięć. Chciałem na samym początku korzystać ze znanych emulatorów jak Visual Boy, NoGBA, które są programami. Tutaj jest dostępna aplikacja, dzięki której również mogę podłączyć swojego pada od Xboxa, jak widzicie, na kablu, ponieważ jest to ta starsza wersja, nie mogę przez Bluetooth, ani nie mam odbiornika Bluetooth. I będzie mi się o wiele wygodniej też swoją drogą grało. Dlatego jeżeli ktokolwiek chciałby grać właśnie na pececie, to polecam właśnie takie rozwiązanie z tym em, programem W B A dziesięć. No ale dobrze, zacznijmy. Zobaczymy, czy wszystko będzie działać. Działa. Tak jest. Wytłumaczymy działanie. O tak, dobrze, rozumiem, rozumiem. To nie trzeba. W świecie, do którego masz zamiar zaraz wkroczyć, czeka ciebie wielka przygoda z tobą w roli głównej. Rozmawiaj z ludźmi, szukaj sekretów, gdziekolwiek się nie znajdziesz. Zbieraj informacje i podpowiedzi z każdego źródła. Trochę tak to mi brzmi jak e, Google Translator. Nowe, nowe ścieżki otworzą się, gdy pomożesz ludziom w potrzebie, pokonasz przeszkody i rozwikłasz tajemnice. Czasami na pojedynek wzywają cię inni gracze i zaatakują dzikie stworzenia. Odwagi, nie poddawaj się. No dobrze, przechodzimy dalej. O Jezus, jeszcze. Mam nadzieję, że w trakcie podróży nawiążesz kontakty z nowymi przyjaciółmi, a na twojej twarzy pojawi się uśmiech. To nasz główny cel. Wciśnij A, a rozpocznie się twoja wielka przygoda. Oczywiście wciskamy to A, a ja to jeszcze na samym początku przypominam, pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji. Wszystko jest. Zaczynamy naszą przygodę z Fire Red. Tadam! Oczywiście pewnie powita nas profesor, tak jest. I cześć, cześć profesorku, cześć, witamy cię. Miło, ja cię już znam, ty może mnie też powinieneś znać, bo już tak długo gram.
Witam, witam, witam w świecie Pokemonów. Nazywasz się Oak, chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat zamieszkiwany jest przez stworzenia zwane Pokemonami. Szczerze, jak tak tutaj to czytam, to nie wiem, czy nie wolałbym e, rzeczywiście grać po angielsku. Jakoś jestem mega przyzwyczajony i e, o wiele sensowniej to wygląda po angielsku. No, może, może po prostu takie jest moje dziwne odczucie, no ale jak się grało we wszystkie części, wszystkie części były po angielsku, e, no to tak jak jest po polsku, to bardzo dziwnie się czuję. Wszystkie przyciski działają tak jak trzeba. Tu może trochę zgłośnimy. Tak jest, bo będzie lepiej słychać. W szczególności, że komputer zaczął głośniej pracować. Wnuczek. No, wnuczka nazwiemy, tak jak tradycyjnie zawsze nazywałem na samym początku, Gary. Przyzwyczajenie, jeżeli to jest Pokemon Red, Blue, Green, Yellow, Fire Red, Leaf Green, zawsze nazywałem tego przeciwnika Gary, bo to jest dla mnie Gary i no nie byłbym w stanie, nieważne co bym wymyślił, mógłbym mu wymyśleć totalne obraźliwe imię, ale wolę po prostu go nazwać Gary, no bo to jest, to jest po prostu moje przyzwyczajenie. No i zaczyna się nasza przygoda, ruszaj, więc pierwszą rzecz, którą zrobię, to zaraz oczywiście odpalimy start, opcję i szybkość tekstu. A ramkę też możemy zmienić, bo ramka lubię tą niebieską, czy tą niebieską, zapomniałem. I teraz szybki, wolny, średni, szybki, dobra. Oj, I'm sorry. E, najwidoczniej B nie działa tak jak ja bym chciał, bo wychodzi nam. O, czekajcie, a X-a muszę używać, okej, dobra. Przepraszam, myślałem, że zmappingowałem e, B jako właśnie X-a. Znaczy X-a jako B. Ale najwidoczniej zrobiłem to inaczej. Pogadamy z mamuśką? Tak, wszyscy chłopcy opuszczają, mówili tak w T V. Nasz sąsiad chciał z tobą porozmawiać, dobrze. Ale tradycyjnie, jak wiemy, jeżeli graliście oczywiście, no ale no zajdę. Gdy się wchodzi do profesora Oaka, bo tutaj jest jego laboratorium, no to profesora Oaka niestety nie ma, jest tylko Gary. I co? To tylko nowciu, dziadka nie ma. No dobrze, wiem, że dziadka nie ma, ponieważ dziadek wyruszył do... E, się pochował po prostu gdzieś. I zawsze, żeby wymusić na nim pojawienie się, Boże, pamiętam jak ja się męczyłem, jak byłem mały i mówię, no gdzie on jest? Aż w końcu po prostu zrobiłem coś takiego. Wyszedłem, szukałem go w każdym domku i mówię, no gdzie on jest? I właśnie profesorek Oak dopiero przyszedł, był chyba u mamuśki, nie wiem co on tam robił. Ho, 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 ho. Nie wiem. Więc idziemy za tobą, profesorku. Idziemy, panie profesorze. sześćdziesiąt F P S ów, ale to ładnie wygląda. W przeciwieństwie do tego, co się działo w Nalolu. Hmm. Dziadku, mam dość czekania. Nie bądź taki niecierpliwy, Gary. Nie bądź taką mędą. Więc nowciu, tam leżą trzy Pokemony. Haha!
Znajdują się wewnątrz tamtych Pokeboli. Gdy byłem młody, też byłem trenerem Pokemonów, ale teraz już jestem stary i zostały mi tylko te trzy. Możesz wziąć jednego. Idź wybierz sobie. Świetnie. No Gary, już przestań tutaj się burzyć. Jesteś uprzywilejowany, tak czy siak. Wybierasz drugi, zawsze wybierasz Pokemona, który kontruje. Mamy Bulbazaura. Trawiastego Pokemona Bulbazaura. Nie! Bulbazaurami już mam dosyć na nie patrzeć, ponieważ mam spawn. O właśnie, zaraz sprawdzę, czy może się pojawił kolejny. E, mam spawn tutaj na blisko siebie Bulbazaurów. I no co jak co, ale te Bulbazaury już mi się przeżarły, bo ciągle po nie biegnę. Squirtle też tam występują, ale rzadziej niż te Bulbazaury. Nie, nie chcemy Squirtla. Chcemy tradycyjnie, tak jak zawsze, jak też sama... No, mogę i tym sterować. Jak też i sama nazwa Fire Red sugeruje, bierzemy Charmandera. Tylko wiecie co? Znowu zrobiłem to samo. Dobrze, że to nie przerywa. Muszę zmappingować to, co jest na X na B, ale to już zrobię przy następnym odcinku. I tak, pierwsze co zrobimy, może tutaj zapisz. Zobaczymy, czy to się zapisuje, tak jak powinno być, bo chcę, żeby miał w miarę dobre statystyki, czyli żeby miał dość wysokie special attack, bo na tym głównie się opiera Charmander. Tak, chcemy Charmandera. Stawamy tą myszkę. No, otrzymał Charmander od profesora Oaka. Nie, nie lubię nazywać, niech zostają takie, jakie są. Poza tym to jest za dużo myślenia, to bym się czuł naprawdę jak w R P G, gdzie muszę też dawać imiona. Nie do torby. Idziemy do Pokemona. I sprawdźmy, jak wygląda nasz opcję przedmiot. Jezus, to tak dziwnie brzmi. Jak wygląda nasz Charmander? O, i ogień jest podmienione tutaj, ładnie. I special attack. Tak jest, bardzo dobrze, ponieważ ma dwanaście. W obronie słabiej, no, special obrona też, szybkość dobra, atak dobry. Nie będzie tak źle, właśnie takiego czegoś oględna. O Boże, jeszcze teraz to, bo ogólnie tutaj macie w memo trenera, jaką on ma naturę. A natura jest teoretycznie właśnie takim też troszeczkę jakby I V. Właśnie co nam mówi, z czego zabiera, a do czego dodaje. I pamiętam to w miarę po angielsku, ale jak jeszcze mi to po polsku jest przetłumaczone, to za żadne skarby świata nie mam zielonego pojęcia. Dobra, zostawmy to w takim razie tak jak jest. Wygląda nieźle ten Charmander. Zobaczymy, jak będzie po walce, ponieważ zawsze Gary musi z nami zawalczyć. No, w każdej grze nasz przeciwnik główny musi z nami odbyć pierwszą walkę. Czasami to się dzieje wcześniej, czasami później. Ale tutaj od razu w laboratorium. Taki niecierpliwy jest ten Gary. A jak widzicie, wybrał Squirtla. My mamy Charmandera. No cóż, jak zawsze porywczy. Nowciu. Nigdy wcześniej nie prowadziłeś walki Pokémon. Ha, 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 ha. Prowadziłem mnóstwo.
Um, I dlatego też, no oczywiście pasek jak do połowy, no to się staje żółty, jak dwadzieścia pięć procent czerwony, wszystko to wiemy. I tutaj możecie zauważyć, jaka jest różnica między systemem walki w Pokemon Go, a jaki jest system walki w rzeczywistych grach. Jak dla mnie ten system turowy jest naprawdę bardzo fajny, bo no trochę więcej wymaga skupienia, ale no to by musieli naprawdę zrobić mnóstwo, mnóstwo zmian. Oczywiście tutaj Squirtle używa defensywnej umiejętności Tail Whip, który mi obniża moją obronę, czyli jak mnie raz walnie, to za te dwa ataki, praktycznie trzy, które ja zrobiłem, zada mi podobny damage. Mm, ale ja się nigdy w to nie bawię na samym początku, żeby obniżać. Poza tym Charmander ma Growla i to obniża mu atak, a ja już tutaj go na całe szczęście rozwalam, bo jeden jeszcze hit i to ja bym dostał, jakby Charmander zmisował, bo może nie trafić. siedemdziesiąt punktów expa, pięknie, szósty level nam wskakuje. U, ale do special ataku dostaje tylko plus jeden, szybkość plus dwa. No może nie być takim to dobry, bo naprawdę nie wiem, jak to jest po angielsku. Oględna. To zależy tylko też i wyłącznie od tłumacza. Co? Niewiarygodne. Wybrałem złego Pokemona, wybrałeś dobrego Pokemona, ale nie umiesz nim walczyć. Duh. Oak oczywiście się podjarał i że wspaniale. Zdobywasz nagrodę, twoje Pokemony stają się silniejsze. Walcz z trenerami i trenuj Pokemon. Takie mamy zadanie w tej grze, teoretycznie. I już Gary tutaj sobie ucieka, tak jest. My możemy podejść teraz do profesora. Tylko w ten sposób zdobędziesz poziom. No, tak, tak jest. U nas niestety poziomy się robi przez cukierki Stardusty. Fajnie by było, jakby rzeczywiście za walki między trenerami było coś dla tego danego Pokemona, żeby załóżmy, nie wiem, zdobywał level, ale dość łatwo to może by było nadużywane. Tu widzicie, są e, Pokédexy, które dostaniemy zarówno i ja, i Gary, tylko nie wiem, czy na D-padzie grać, czy na tym, może na tym będę grał. E, tylko niestety muszę dojść do kolejnego miasta i odebrać przesyłkę dla profesora Oaka. Tutaj wracamy do domku, uleczymy się u mamki, o Jezus. I mamka mówi, że powinniśmy odpocząć. Tak jest zawsze. E, teraz e, myślę, że możecie się trochę... Albo dojdziemy do tego e, miasta. Jeszcze zajdziemy tylko do pro-, domu profesora Oaka, bo nie pamiętam, czy już teraz dostaniemy town map. Tak jest, chyba już teraz. W walce przeciwko Len chciałabym to widzieć. Nie, jeszcze mi nie da. Dopiero jak odbiorę przesyłkę, przyniosę ją do Oaka, dostanę pięć pokeboli oraz dostanę też tą mapkę. No i dobrze, lecimy dalej. Zobaczymy, jak tutaj ten emulator sobie da radę. Oczywiście encountery od samego początku i nasze ukochane z Pokemon Go Pokemony Rattata oraz P J. Więc walczymy. Swoją drogą przypuszczam, że tutaj mogę przyspieszyć troszkę, bo to jest moja przywara, jeżeli o to chodzi.
że na czas, jak e, zaczynam tą grę, to do momentu, aż dojdę do pierwszego miasta, muszę wbić na danym Pokemonie dziesiąty level. Mam to przy każdej takiej okazji. W szczególności przy tych star późniejszych grach, jak Gold już, czy Emeraldy i te wszystkie trzecia generacja, czwarta generacja, gdzie się walczy z, ze swoim głównym przeciwnikiem później. Chcę po prostu go praktycznie zone-shotować, dlatego no co jak co, dobijam ten level i to mi już tak zostało. To jest moja przywara. Ło, krytykala wrzucił Charmander, pięknie. No i mamy już siódmy, czyli jeszcze trzy levele. Zawsze tak robię. Pięknie special attack poszło. Poznał Ember. Tu to jest najlepsze. Ember we wcześniejszej wersji, czyli w zwykłym Fire, znaczy w zwykłym Redzie, Ember dostawało się gdzieś tak, żeby wam nie skłamać, chyba na dopiero na dziewiątym levelu. E, tutaj on nam da właśnie potionka. I to mnie też strasznie bolało, bo bardzo późno dostawał takiego power spike'a, można powiedzieć, ten Charmander. No a co jak co, wolałbym, żeby był ten Ember szybciej, bo już sami zobaczycie, jako że mój atak specjalny jest mocniejszy, to też od razu łatwiej tego, ten level będzie nam się wbijać. Um, swoją drogą mogłem użyć Scratcha, Scratcha by go dobił, ale nie ma tego złego. Nabijamy te X P. Jakoś mi się wydaje, że te X P szybciej wskakują niż jak ostatnio grałem. Swoją drogą, ważną rzeczą w grach Pokémon jest jeszcze to, złapię cię P J, złapię, zawsze łapię P J'a, że tak jak widzicie, tu w prawym rogu macie typ, jaki to jest ataku oraz jego ilość P P, czyli ile razy możecie dany atak użyć. Załóżmy przykładowo taki Scratch masz trzydzieści pięć użyć, natomiast Ember ma tylko dwadzieścia pięć. I to jest bardzo ważne, jak gracie w takie gry, by zawsze zwracać uwagę. Najczęściej jest tak, że im mocniejszy też ten cios jest, tym mniej ma tych ataków. Przykładowo Fire Blast ma tylko i wyłącznie pięć użyć. Wiadomo, dla tych, którzy są wprawieni, grali już trochę w, tą, w te gry Pokémon, są takie itemy, dzięki którym można później wbić e, level, po prostu znaczy, no, ilość tych ataków, jeżeli o to chodzi. Tylko że one są strasznie, strasznie drogie. Można je dopiero kupić w Goldenrod City, już chciałem mówić, czyli z, z Golda i Silvera. Um, ale nie Goldenrod, tutaj to można kupić dopiero w Saffron City, jak dobrze się domyślam, bo tam jest taki duży sklep. Saffron City to jest tam, gdzie jest psychiczny swoją drogą e, gym.
I no, one są naprawdę bardzo, bardzo drogie. Dobra, przejdziemy tutaj i myślę, że uleczymy naszego Charmandera, bo... A, dobra, zobaczmy, może nam się uda. Może go dobijemy. Trzy, my mamy osiem, spokojnie. Spokojnie powinniśmy wytrzymać to. Zbije nas gdzieś tak do dwóch. Albo w ogóle nas nie zbije. Brawo, Charmanderku. No już teraz exp zaczyna powoli wolniej wchodzić. Dobrze, więc pójdźmy. Jesteśmy w Viridian City. I pierwsze co, udajemy się do Poke... Stopa? Nie. Do Pokémon Centrum, by wyleczyć naszego Pokemona. No weź na kilka sekund, dobrze, szybko uleczone. Swoją drogą taką, takie Poke, no właśnie centra mogliby oni wprowadzić do gry. Mam nadzieję, że na, na pewno mają to w planach i że załóżmy, nie wiem, może zrobią tak jak jest ta umowa z tym McDonaldem, że McDonaldy staną się Pokémon Centrum. E, tylko że to by było też słabe, jeżeli o to chodzi, bo trzeba byłoby iść aż do jakiegoś Maka, albo ci, którzy nie mają Maka w miejscowości, no to nie mogliby sobie za darmo uleczyć Pokemona. Dlatego muszą naprawdę, naprawdę wpaść na jakiś sensowny pomysł, jeżeli chodzi o te Pokemon, Pokemon, Pokemon Centrum. Mi się język plącze. E, ale wiecie co? Może zróbmy w ten deseń, że odbierzmy od razu tą paczuszkę. No. Idziemy. Na gałce analogowej troszeczkę czasami źle złapię. Ten emote. Tak, jestem z Pallet Town. Dawaj mi tą przesyłkę. Paczkę dla Ołka o sprzedawcy z Pokemart. Jezus, trochę tragicznie to brzmi. Kluczowej kieszeni tam było? Czy ja dobrze widziałem? Kluczowej kieszeni? Key items, no, kluczowa. Teoretycznie tak, no to są. Jak w R P G-ach, przedmioty do zadania głównego.
No i wbiliśmy już ten dziesiąty level w końcu. Więc tradycja została dopełniona. Tak jak to lubię. Więc najpierw w sumie zamiast zajdziemy do Ołka, to zajdziemy do naszej mamusi. Mamusia nas utuli. Odpoczniemy, Pokemonik się wyleczy. I idziemy teraz do profesorka. Chodź tutaj, profesorku. Come on. Dawaj nam Pokédexa. Dawać nam Pokebole. I zaczynamy naszą podróż. Witaj, profesorze. Ta, jak mój Pokemon. Dobrze się przywiązywać. No ba, no bo go trenuję od razu. Tak, mamy dla ciebie paczuszkę. Zamówione Pokebole. Miałem je odebrać. I przychodzi znowu ten wypierdek Gary. Miałem dla was zadanie. To sobie przypomniałeś. Leży to jak wół ogromny. Nowoczesna encyklopedia. Nowciu i Gary. Weźcie to. Pokédex. Yeah. I ten smutny Bulbasaur tam siedzi na tej, na tym stoliku. Pokeballu. Otrzymałem pięć Pokeballi. Dobrze. Przydałoby się, bo taki ten fajny był ten P J cztery na czwartym levelu bym go od razu sobie złapał i robił z niego Pidgeota. To było moim marzeniem, ale nie, już jestem na to za stary, nie poradzę sobie z tym. Więc dobrze, spełnimy twoje marzenie. W porządku, dziadku. Nie chcę cię martwić, ale nie będziesz mi potrzebny. Pójdę i pożyczę mapę miasta od mojej siostry. Powiem jej, żeby tobie nie dała. Ha, ha, ha. Dała mi coś innego. Ha, ha, ha. Dobra. Profesorze, z tobą już nie gadamy. Dostaliśmy pięć pokeboli. Eee, w sumie nie. Dobra, to w innej części od pomocnika się dostawało. pięć pokeboli. Idziemy do siostry. Zaraz kolejny. I odbieramy mapkę. No, przechyl się do niej. Straszny z niego leń. Nie pamiętam, żeby to było tak po angielsku. I otrzymaliśmy Town Map. Tylko nie wiem czemu mapę miasta, a później było Town Map. No i dobra. Więc tak, tu nasz nowciu. Zapisujemy grę. Mam nadzieję, że na to chwilę się Wam odcinek podobał, ponieważ tutaj kończymy. A dalsze przygody w Pokemon Fire Red myślę, że będą w dniu jutrzejszym, jakoś tak. Zobaczymy. Jeżeli pamiętajcie, ten filmik się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. No i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!